Dzień dobry wieczór, cześć wam. Jestem Uthar Drace, a to jest moja mama Cilinka.
Witam was, nasi oglądacze, jestem Cilinka, mama Utara.
Cilinka, opowiedz wszystkim, co znalazłaś.
Co znalazłam? Znalazłam gaj wiśniowy. Znalazłam piękne jaskinie, a w jaskini mi creeper na głowę spadł. Chodź spać, Utar. Idziemy na wyprawę?
Tak, idziemy. No.
No to prowadzę. Widziałeś, jaka grota?
Mhm.
Oj! Ktoś do mnie strzelał.
Nie wiem, nie widziałem kto. Ale my mamy iść do tego.
Tak.
Ty już groty odwiedzasz.
No odwiedzam, odwiedzam. To jeszcze te strzelające.
Tak. Wiśniowy gaj.
Tak. Po prostu uwielbiam zwiedzać tą wyspę. Piękna dziura.
Aha.
Węgiel.
To bierz węgiel.
E?
Co?
Nie mam, zrobię tu zejście na dół, co?
Dobrze. Wiesz, czego nie wzięliśmy?
Czego?
Drabinek.
No nie wzięliśmy drabinek.
Biorę węgiel.
Dobrze, bierz węgiel. A powiem ci, tu są szmaragdy.
No to ino brać. Nie?
Żelazny, za tobą, na górze.
Mhm. Wiesz co, ja bym stąd nie ryzykowała.
Chodź, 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 chodź. I tylko nie zahacz o żaden ten.
Węgiel.
Aha. Tak, teraz gdzie to było? O, tu jest. I tu Utar zginął, pomagając ci się wydostać.
Tak. Cilinka wlazła na drzewo, a Utar musiał oczywiście kogoś zahaczyć.
No łap ten węgiel tam u góry.
Dobrze, łapie węgiel u góry. O, patrz, jaki piękny. Padło. Dostałam go.
Ja?
No.
Już do siebie to...
Piękna jaskinia tutaj.
No ja wiem, że tutaj jest piękna jaskinia. Hej, Cilinka, węgielek.
I miedź. Stoję na straży, bo tam zdaje się są zombiki.
Chodź, Cilinka.
Jestem.
Chodzimy. Creeper.
Brawo. Brawo. Ty patrz. Cilinka.
No. Aha. Ty widziałeś te szmaragdy?
No widzę. Bierzesz je?
Wzięłam. I co?
No idziemy dalej. Creeper. Brawo. Creeper.
Hip, hip, góra, góra.
Chodź tu najpierw. Dobra, mamy gdzie się zabezpieczyć jak coś.
Tak? No to fajnie. Dać tu bruk albo ziemię. O, tak, co?
Aha. Na wszelki wypadek, że tu my byli. Au! Dorwałaś go, Cilinka.
Dobrze, cieszę się.
Chodź stąd.
Dobra.
Chodź, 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 chodź.
Uważaj.
Był tu małe zombie, ale już się zmył.
A żelazny kilof?
Mam.
Dobra.
Chodź tu już do mnie na dół.
Lecę. To co, nie wchodzimy?
Czekaj, Cilinka. Chodź no. To, co żeś wtedy znalazła. Patrz, co tam jest.
Aha. To, co mi tak creeper ze mną dzielnie walczył.
No.
A tu żelazo. Patrz.
Wiem, niepozbierane.
No bo widzowie też muszą widzieć, co się bierze, nie?
Patrzę. No znaczy my stąd wszystko zbierzemy. Biorę węgiel. Cilinka, zostaw zbroję na razie.
Zbroję mam zostawić?
Tak. Końskie.
O. Żelazna, złota i złota. Dobrze. Jak trzeba. Masz jakiś proch? Z creepera?
Mam tylko dwa miejsca wolne. Weź ziemię ode mnie.
Dobrze. Wzięłam.
Zboże masz. O.
Wzięłam. Proch z creepera biorę.
Wiesz co? Zostaw te z mobów na razie.
Tak? Ja bym tę zbroję wzięła. I te nasiona arbuza też mogę.
Już wracamy?
To?
Już wracamy?
Nie. To nasiona arbuza też zostawiam.
No. Uważaj, Edek.
Mam nie patrzeć mu w oczy.
Tak. Ale tu są szmaragdy, to jest ciekawe.
No oczywiście.
Tak, tu żeśmy przyszli, byli tu z góry.
No. Tam na górze idą.
Tak.
Cilinka, uzupełnij życie.
Jest. Gdzieś słyszę.
Masz go. Zakrywam się. Nie podchodź tam za bardzo. Tam są moby jeszcze.
Jak stoisz?
Regeneruję się, co mam ci powiedzieć.
Chodź za mną.
Czekaj. Zombik!
Strzały zostały po tym.
Wiem, muszę je wziąć.
O ty.
Cilinka, chowaj się! Szybko!
Dobra. Jak go dorwiesz, to mnie możesz zregenerować. Koniec.
Ach!
Co się stało?
Dorwał mnie!
Życie. Dobra. Lecimy.
Czekaj, zaraz do ciebie dołączę.
Aha. No to zaczyna się ciekawie.
Idź po swoich nagrobek. No. Zbierz.
Pierwsze się ubiorę.
Dobrze.
Tak?
Tak. Ja. Masz jeszcze kilofy?
Tak, momencik.
Mam.
Chodź, szybko się przezbrajamy, chodź. Chodź tu.
Nie.
Chodź, chodź, chodź. Hej, ty! <laughs>
Perełkę mam dwie.
To super. Jasny gwint, patrz, skubańca.
Dalej żyję.
Żyje.
Chyba już nie.
Ty się zgroźno z tym łukiem, wiesz o tym?
Jak ty możesz powiedzieć, że ja jestem groźna z łuku?
No, powiedzmy sobie, że się wyrobiłaś lepiej niż ja. Ja się ostatnio coś jako dupa zacząłem robić. Ginę pierwszy.
Wow.
Co Cilinka miała przedtem problemy. Latam, chowam się, kurka. Ty masz jakieś pochodnie?
33. A co?
Tylko się pytałem.
Zbieram ten węgiel tu.
Dobrze.
Gdzieś wodę słyszę.
No, ja powiem ci jedną rzecz. Dotarliśmy do miejsca, którego nie damy rady przebyć bez pomocy.
Aha.
I raczej nas stamtąd też nic nie zaatakuje.
Dobra, złażę. Jesteś na dole, tak?
Jestem w ten tunel, co żeś mi powiedziała.
Aha.
A ty, Cilinka, właśnie znalazłaś miejsce, żeby zejść tu na dół.
No.
Ale w tej chwili nie schodzimy.
Nie.
Patrz, idzie! Nie strzelaj, szkoda, szkoda.
Dobra, idziemy stąd.
No.
To teraz idziemy tu.
Ustaw mi ten.
Co?
Crafting.
Już.
3 bloczki ci mogę dać.
No to rzucaj do mnie.
I pojedynczo masz pod sobą.
Ja.
Kompresuj się.
Została mi jedna miedź.
Kłody daj mi. Drzewa.
Czekaj. Kłody?
Tak.
Moment.
Mhm.
Ile mam? 20 zaś miedzi. 2 miedzi mi zostało. 12 żelaza mam. Czekaj, to może jedno żelazo zrobię.
Ale nie, to ci zostaje, że tak żelazo zajmuje ci jeden slot, a tak zajmuje ci dwa sloty.
Aha, no to dobrze. Dobra, 2 miejsca mam wolne.
Bruk mi daj.
A ja...
Czekaj, dioryt ja odstawię.
Dobra. Miecz tu biorę.
Ojejku, się musi dopakować, no.
O. Nie, zwolniło mi się miejsce.
Chodź, Cilinka, do spawnera, nie?
Mhm. Miecz! Jestem.
Chodź, Cilinka, do spawnera, bo stamtąd musimy się zabrać.
Dobrze. Jest środek nocy, dopiero idzie.
A to jest spawner pajączków.
Co bierzesz?
Wszystko, co mi się zmieści.
Mam wszystko.
To super. Masz jeszcze jeden slot wolny?
Dwa.
Bierz te skrzyneczki. No, pięknie.
Oho, jeszcze na...
Zabił mnie. Mówię ci, ja jestem dupa. Dziękuję.
Myślałam, że cholernik łuk da, no. Bo miał magiczny.
Mhm. Chodź.
Dobrze, idziemy.
Wracamy. To jest trzeba przejść tam.
Tu. Tu, do mnie.
Rany.
Ja pod twoim oknem 3 godziny moknę, z góry na mnie leje deszcz.
No, chodź.
No.
Mokradło.
To było do mnie?
No.
Ja pod twoim oknem 3 godziny moknę.
Ty mnie chyba zabijesz.
Czemu?
Bo ja nie miałam pełnego ekranu.
Ale ja nie nagrywałem twojego ekranu.
No to dobrze.
No to chodź tu, gdzie żeśmy się witali. To nic, dziękujemy za oglądanie, życzymy miłego dnia. Mówił do was Uthar Drace, a to jest moja mama Cilinka.
Cześć wam nasi oglądacze, jestem Cilinka, mama Utara.
No, to hej.